Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ponownie w grze Age of Civilizations 2 na scenariuszu, który sam stworzyłem, a mianowicie jest to scenariusz na terytoriach Polski i jest ten scenariusz następujący. Po prostu każda prowincja, która jest tutaj możliwa, każda prowincja, która była tutaj możliwa, to ją po prostu podzieliłem na osobne państwo i też na tych całych tutaj terytoriach jest no bardzo dużo państw, miast i w ostatnim odcinku graliśmy sobie Czarnkowem, podbiliśmy tutaj kilka prowincji, a jeżeli byście chcieli obejrzeć lub dowiedzieć się więcej, co się działo w poprzednim odcinku, link macie w opisie, serdecznie zapraszam do obejrzenia, tak więc zapraszam już do oglądania. Kiedy nagrywam, to jest już naprawdę fajna pogoda, ponieważ jest chłodno, jest już na pewno temperatura nie ma już trójki przed, lecz jest już to około 20 parę stopni, bo parę dni temu to gorączki były jeszcze naprawdę takie gorące, że nie szło wytrzymać, lecz w momencie, kiedy to nagrywam, jest około 25 stopni, więc jest jeszcze do wytrzymania, szczególnie po tych gorączkach. No aż przyjemnie tak wyjść na dwór, jak jest chłodno. Co do ostatniego odcinka, to też bardzo serdecznie Wam dziękuję za tą niezmiernie dużą aktywność oraz za te łapki w górę oraz za wyświetlenia. Brakuje mi jeszcze naprawdę subskrypcji, ponieważ aż 60% oglądających mnie widzów nie subskrybuje mojego kanału. Tak więc jeżeli ty jesteś w tych osobach, nie subskrybujesz tego kanału, to zjedź tam na dół i kliknij ten czerwony przycisk z zamalowanym dzwoneczkiem. Będę ci serdecznie za to bardzo dziękował. I tak około godziny po wrzuceniu tego odcinka właśnie pierwszego z tej nowej serii, licznik chyba pod tym filmem się zbugował, ponieważ było coś takiego, że miałem około 30 łapek w górę, a wyświetleń było chyba 8. Czy było to jakoś tak, lecz naprawili to już chyba, chociaż taki tak licznik się opóźnia. Więc jesteście po prostu niesamowici, bo po prostu zacinacie liczniki nawet, więc jeszcze raz wam bardzo dziękuję. A w dzisiejszym odcinku chciałbym coraz więcej tutaj podbijać na północ, ponieważ chciałbym całkowicie odciąć tutaj każdemu państwu dostęp do morza, aby tutaj nie było, abym nie musiał się martwić o to, że mnie ktoś z północy może zaatakować. Wraz z Gnieznem tutaj w kolejnych odcinkach bardzo bym chciał ruszyć na południe, aby ostatecznie podbić tutaj całą Polskę, zakończyć tą niesamowitą serię, która zapowiada się na razie, no nie, no bardzo fajnie. Tak więc zobaczymy sobie, czy mamy tutaj dosyć rozbudowane te prowincje, ponieważ w ostatnim odcinku zaczęliśmy je podbijać, lecz nie wydaje mi się, abyśmy coś tam budowali. Chociaż mieliśmy tutaj dosyć sporo wybudowane rzeczy, bo mamy tutaj na przykład farmy na poziom drugi, poziom trzeci nawet mamy. Nie, poziomu trzeciego nie mamy. Zobaczmy sobie jeszcze, ile ludności ma nasze państwo. No ma prawie że 200 tysięcy. Ludność oczywiście rośnie. Z Gnieznem mamy naprawdę niesamowite relacje oraz jesteśmy z nimi w sojuszu. Mamy relacje aż 100 To jest jakby opinia. No i po prostu nasi mieszkańcy są po prostu ze sobą tak związani, że no po prostu są to przyjaciele. Pozdrawiam z Gniezna takie osoby. Poznań wysyła nam propozycję odnośnie zawarcia paktu o nieagresji. Ja się oczywiście zgodzę, bo no naprawdę mi się to przyda, ponieważ teraz przygotowałem sobie już wojska i chciałem tutaj ruszyć sobie na Gdańsk. O, wysłał nam również pakt o nieagresji Gorzów Wielkopolski, również sobie przyjmiemy. <laughs> Widać, że boją się nas. No i tutaj zajmiemy się Gdańskiem. Ok, więc podbiliśmy Gdańsk bez żadnego problemu. Tutaj jeszcze zawrzemy pokój. Mam nadzieję, że Kraków również z nami zawrze pokój, bo Kraków razem z Gdańskiem był naszym przeciwnikiem, bo jak to już wspomniałem w poprzednim odcinku, Kraków był w sojuszu z Gdańskiem. Tak więc mamy już taki dosyć spory dostęp do morza. Myślę, że teraz kolejne nasze podboje to będzie Słupsk, Koszalin oraz może Szczecin. Też, żeby wtedy dorównać, to się podbije Stargard. No i ostateczną prowincję, którą trzeba będzie zabrać, żeby odciąć każdemu państwu dostęp do morza, to będzie tutaj prowincja Olsztyna. Myślę, że przeniosę sobie te wojska tutaj bardziej na południe i myślę, że... Aha, jeszcze musimy zasymilować sobie te terytoria. Okej, już. Po tej ostatniej wojnie Gniezno dosyć sporo ucierpiało, bo było podbijane aż dwukrotnie. Było raz podbite przez Toruń, następnie przez Bydgoszcz. Albo może było to na odwrót, już nie pamiętam. Tak więc myślę teraz, że pomożemy tutaj Gnieźnie trochę się rozwinąć i tutaj spróbujemy pomóc właśnie, aby Gniezno sobie zdobyło trochę prowincji, dlatego zrekrutuję sobie tutaj trochę wojsk i ruszę na przygotowania z Gnieznem no do wojny. Ale w międzyczasie niestety zaatakował nas Stargard, więc nadarzyła się okazja do tego, aby zająć te tereny, bo wojsk mamy już w sumie sporo przygotowanych, bo tutaj chciałem rekrutować na pomoc Gnieźnie. Na luzie wbijamy się w Stargard, teraz tylko jeszcze rozmowy pokojowe, zajmujemy sobie tą prowincję. Okej, więc przeniosę sobie z powrotem tutaj koło Gniezna i ja sobie jeszcze zasymiluję te terytorium. Ogólnie, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to teraz ostatnio staram się nagrywać odcinki na zapas, żeby podczas wakacji, gdzie wyjeżdżam w sierpniu na 2 tygodnie, chciałbym trochę sobie odpocząć, dlatego te odcinki robię teraz na zapas, żebyście wtedy również mogli oglądać, ponieważ w te wakacje, może nawet po wakacjach, odcinki będą już regularnie. Aktualnie są one w poniedziałki, środy i piątki, a chciałbym tylko poinformować, że ten odcinek nagrywam w piątek 28 czerwca, więc Ten odcinek podejrzewam, że będzie wrzucony dopiero w środę albo poniedziałek, zależy jak tam chyba łapki wbijecie. Okej, myślę, że sporo jest już tych wojsk przygotowanych, tutaj jeszcze sobie dodamy punkty. I wraz z Gnieznem przygotujemy się na wojnę z Płockiem. Myślę, że 4 tury powinny wystarczyć w zupełności. Okej, więc Płock tutaj wysyła już swoje pierwsze jednostki, ale mamy również wojnę z... A nie, to mi się pomyliło, albo jednak nie, bo Płock jest w sojuszu z Wrocławiem, ale Wrocław chyba nie jest w stanie nam zagrozić, chociaż gdyby tutaj poprosił o dostęp wojskowy Poznań, ale to byśmy wtedy zauważyli. Tak więc Gniezno aktualnie zajęło tutaj. Jesteśmy niestety w stanie wojny z Poznaniem, dlatego te wojska tutaj sobie szybko przyniosę. Postaram się tutaj jak najszybciej zawrzeć pokój z tym Płockiem, więc wyślę żądania takie, aby Gniezno zajęło sobie tę prowincję. No a ja niestety muszę tutaj bronić się przed Poznaniem. Jakoś dużych wojsk tych Poznań tutaj nie wysłał, dlatego chyba możemy tutaj ich zaatakować. No stało się coś niesamowitego, ponieważ podbiliśmy jedno z większych państw, miast, no właśnie w Polsce, bo nie sądziłem, że Poznań będzie miał aż tak mało wojska w tej prowincji. Ciekawe, czy uda nam się zawrzeć pokój z Krakowem. Niestety nie, bo jest one całkiem na południu i niestety mamy z nim wojnę, dlatego jest trochę ciężko, ale kurde, Warszawa ma 95 tysięcy ludności w jednej prowincji, jest to naprawdę niesamowita, duża ilość. Ale ja w sumie mam wyrąbane w ten Kraków. Tutaj przygotuję się z Gniezdem na wojnę z Łodzią, aby tutaj Gniezno sobie zajęło kolejną prowincję i aby miało większe możliwości na to, aby się rozwinąć. Okej, więc Gniezno zajęło tutaj Łódź, ale Gniezno wysyła nam propozycję, a może to nie jest propozycja, lecz przygotowania na wojnę z Elblągiem. Oczywiście, że potwierdzę, bo w sumie wyjdzie mi to na korzyść, tym bardziej, że z pomocą przyjdzie mi mój sojusznik. Okej, więc już jesteśmy na wojnie z Elblągiem. Myślę, że tutaj postaram się zająć wszystkie prowincje. Oj, niestety nam zajęli Gdańsk, ale postaram to się jak najszybciej odbić. Jeszcze Kalisz nam wypowiedział wojnę, ale tutaj mam nadzieję, że się jakoś obronimy. No niestety wysłał on naprawdę dużą jednostkę. Tutaj szybko spróbuję zawrzeć pokój z Elblągiem. Zabiorę tutaj sobie te dwie prowincje. No i szybko ruszę do obrony na południu, bo tam Kalisz już wysyła naprawdę bardzo duże jednostki. Okej, w sumie cieszę się z tej wojny, bo ja żadnych terytoriów nie utraciłem, a Gniezno w sumie sobie zyskało. Tak więc razem z Gniezdem tutaj rozwijamy się coraz bardziej i mamy coraz większe szanse na to, że w kolejnych odcinkach uda nam się podbić Polskę. Myślę, że spróbujemy sobie zwasalizować państwa, które są na północ od nas, a mianowicie państwa, które graniczą z Morzem Bałtyckim i może wcale nie będzie trzeba toczyć z nimi wojny, tylko musimy trochę zrekrutować więcej wojsk, aby oni się wystraszyli, lecz Warmia, Ełk wypowiedział nam wojnę, dlatego po raz kolejny uniemożliwia nam to wykończenie naszych planów, ale tutaj myślę, że z Ełkiem nie będzie wcale takich dużych problemów. Tutaj 400 wojska, tutaj 100. Tak więc zajmujemy kolejne prowincje, a mianowicie jedną prowincję. No i w sumie tutaj odcięliśmy już większość państwa od Morza Bałtyckiego. Jeszcze tutaj zostały nam 3 państwa miasta i również trzeba tutaj zasymilować sobie te tereny, aby nie było w razie jakichkolwiek konfliktów żadnego przypału, że utracilibyśmy niepotrzebnie jakieś terytoria. Tak więc najpierw może Słupskowi wyślę ultimatum, a mianowicie o zażądaniu wasalizacji i przyjął taką propozycję. No też takie ultimatum wyślemy do Koszalina i Koszalin nie przyjął naszej propozycji, ale jeszcze wyślemy taką propozycję do Szczecina, również o zarządzaniu wasalizacji i Szczecin również odrzucił nasze ultimatum. Niestety, ale chęć wolności w Słupsku rośnie, tak więc od razu po tym jak minie rozejm, to postaram się zaanektować. Słuchajcie, pamiętacie może jeszcze w tym odcinku, jak na początku Gorzów Wielkopolski wysłał nam propozycję odnośnie zawarcia paktu o nieagresji, prawda? Aktualnie nas zaatakował Gorzów oraz Warszawa i tak mi się wydaje, że będzie tych wojen coraz więcej, bo jesteśmy coraz większym państwem i coraz więcej państw zaczyna nas po prostu nie lubić. I po raz kolejny przez głupie wypowiedzenie wojny zyskujemy prowincję, lecz jesteśmy nadal na wojnie z Warszawą oraz Krakowem. Ta wojna z Krakowem się toczy naprawdę od chyba samego początku odcinka, więc myślę, że już przyjął rozejm. Myślę, że teraz zajmiemy się Warszawą, dlatego też tutaj przeniesiemy sobie wojska na granicę na początek z Gnieznem, bo w sumie Warszawa jak na tyle ludności, no może ona mieć naprawdę sporo terytoriów. I teraz Gniezno wzywa nas do tego, abyśmy ruszyli przeciwko wolnemu miastu Kraków. No ale niestety muszę teraz to odmówić, bo jestem na wojnie z Warszawą. Boję się w sumie o tą Warszawę, bo nie wiem, czy 11 tysięcy wojska może starczy. Tutaj w sumie jeszcze 2000 wojsk sobie przeniosę, ale wolę sobie jeszcze chyba... A nie, w sumie nie mam pieniędzy.
No zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, więc wysyłamy swoje całe wojsko na Warszawę, czyli to jest 14 tysięcy jednostek. Aha, naprawdę zdziwiłem się, bo że Warszawa miała tylko 3000 wojsk w swoim państwie na ludności 94 tysiące. To jest naprawdę zadziwiające. Tutaj jeszcze aktualnie minął nam rozejm z Słupskiem, dlatego zażądamy aneksji. I teraz zobaczymy sobie, jak ładnie tutaj do naszego państwa dołączą dwie prowincje. I cyk, mamy dwie prowincje więcej. Tutaj ta Warszawa niezbyt ładnie wygląda, ale może ona przydać się nam podczas tutaj ataków na dalsze prowincje już w kolejnym odcinku. Tak więc jeżeli odcinek Wam się dzisiaj spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to i z zamalowanym dzwoneczkiem kliknij to teraz. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszam Was do pierwszej linijki w opisie. Tam macie link do tego odcinka. Oczywiście nie zapomnijcie też o obejrzeniu innych moich odcinków. Jeszcze raz Wam dziękuję za tą aktywność, która jest naprawdę ostatnio na kanale. Jest ona niesamowita. Cieszę się bardzo z tego. Nie macie pojęcia, jak mnie to cieszy. Więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Siema.